No co, bawimy się znowuż w giereczkę pod tytułem CS-y?
Okej.
1.
Let's play a game.
Masz tego.
No. Oż ty, o, to we mnie wstąpił, haha.
Ile wziąłeś? Dwa?
Nie wiem, ale użyłem ulta. I było.
O, są łowy.
Ja pierdolę.
No i już przegrałeś.
Nie, bo...
Nie, nie możemy zabić! Kurwa mać!
Irytujące. Jezus.
Ratuj siebie, bo hejterzy.
Zobacz, co grał.
Ale hejterzy! Jezus Maria, ej. Widziałeś jaki chrupek?
Lol, drewniany trochę.
No stary, tęsknię za takimi akcjami, bo na mojej lidze jeszcze takich failów nie ma. Bo jak ja trafiam gościa, to ma 400 gier lamrem, nie? A, lami?
Kurwa, execute!
A to nie było drewniane.
Spierdalamy, ja spierdalam, albo nie, albo tak. Nie, no tu się tepnął, co za skurwiel.
Aha, to nami jej rzuciła.
Moja jesteś szmato! Giń!
<laughs>
Kurwo, revenge! Kurwa, i pierdolony nickname na lejnie.
Piotruś, chcesz, żeby cię zabił?
To.
Łap go, Piotruś. <laughs> O Boże.
Jaki hejt? Ja pierdolę.
Widzisz, widziałeś go? Marada. Nie zatrzymuj się, kurwa. Ja pierdolę. Się to...
Ależ to zrobiłem!
Nie ma T.
Jaki mistrz! Jaki mistrz, Boże!
Wow.
Jezus, jak to przeżyję? O kurwa.
Widziałeś te place'y? Jaka bańka?
Spierdalamy stąd. Nie mam many w ogóle, nie?
Ale pomóc mi możesz. Dzięki.
Starałem się.
<laughs>
LOL, co? A.